Siema, z tej strony Wiktoria.
I Anastazja.
Dzisiaj mamy challenge, w którym będziemy musieli odgadnąć, czy zdjęcie jest zrobione przez A I.
Chcecie do tori?
Na pewno nie, bo nikomu się nie uda wszystkich odgadnąć.
To zaczynamy.
Okej, i ja teraz wyjaśnię szybko zasady. Tu dziewczyny mają laptop, który będzie wyświetlał obrazy. Będą obrazy podzielone kategoriami, które będą zdjęcia takie zabawne, żeby pokazać, jak sztuczna inteligencja potra- potrafi być zabawna i kreatywna. Będą zdjęcia, gdzie oba zdjęcia będą sztuczne, oba będą prawdziwe, albo jedno będzie sztuczne, jedno prawdziwe. I dziewczyny będą za każdym razem informowane, co mają robić w danej rundzie. I ta, co zdobędzie więcej punkcików, ta wygrywa nasz challenge. Teraz macie pierwsze zdjęcie i wpisać plus, jak to jest prawdziwe, a minus, jak jest sztuczne. Jak to stworzyło S I czy A I.
Um, ten
Nic nie mówicie, tylko wpisujecie, żeby nie było, że któraś sugeruje drugiej. Przypatrzcie się dobrze.
Ten chyba.
Dobra, i wpisujecie.
Ale plus, plus to jest prawdziwe, a...
A minus to sztuczne.
Okej.
I pokaż.
No, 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 jest, jest, jest.
To obie daliście, że to jest prawdziwe.
Beauty.
A to jest sztuczne.
Co?
Więc pierwsze zdjęcie już taka.
A, no włosy.
No.
Nie w tą stronę? Dobra. I to jest pierwsze zdjęcie zabawne, jakie wygenerował. Nie, to jest zabawne zdjęcie, które wygenerował. To mówiłem, że będą niektóre zdjęcia zabawne. Żeby pokazać wam jakie...
Czekajcie, czekajcie.
Co?
To tak samo.
To, to nie ma żadnych punktów, żadnych tych, tylko takie pokazane zdjęcia, jak śmiesznie wyglądają.
Nie, stop!
A tu są śmieszne.
Tata, co
A to...
Ale to nie macie odgadnąć, bo to ja wam mówię, że to są sztuczne. A zobaczcie, co, zobaczcie jak S I często myli się, robiąc ręce. Zobaczcie.
O Jezus.
Jezus mój.
No to są takie częste wpadki generatorów.
Jezus.
Teraz tych nowszych co prawda już jest lepiej, ale takie zdjęcia dalej się zdarzają.
To nie, to nie.
Nie w tą stronę.
To jest? To...
Żabka.
Nie, to też jest...
Jezus, to co kiedy będzie...
No zaraz, no, pierwsze zdjęcie było takie trudne, a teraz są takie rozluźniające.
Ja nie już.
Ale to też?
Nie, to... No to chyba wiadomo, że goryl nie jeździ na rowerze.
Nie, nie, nie.
No to to jest już do... To jest do...
Albo małpy sobie selfiaków nie strzelają. To są na razie zdjęcia zabawne, żeby pokazać też widzom, jakie śmieszne zdjęcia potrafi zrobić A I.
Nie, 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 nie.
Ja będę mówił zamiennie raz S I, raz A I, bo mi...
Nie, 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 to jest nie piat.
Bo to jest to samo, tylko jedno to jest... No to są śmieszne zdjęcia dalej. I powolutku, powolutku zbliżamy się do zdjęć prawdziwych.
To nie.
To jest prawdziwe.
No, ja takiej kury jeszcze nie widziałem dłużej.
<laughs>
A propos kur.
To nie, to nie piata.
No to, to nieprawda, no.
To się prawda.
Ale to jak nieprawda, to tylko minusik. I macie pierwsze, które odgadujecie. I tu musicie odgadnąć, yy, zaznaczając stronę A, stronę B, które jest prawdziwe, które jest sztuczne.
Ale...
Więc już wam powie-, powiedziałem, że tu jest jedno takie, drugie takie.
A prawdziwe to jest P?
To plusik, a minusik to sztuczne.
A, dobra. Ej, mam ochotę zjeść taką babeczkę.
Nie.
A, B. I wpisujecie plusiki, minusiki.
No, ja widzę to.
Widzowie też, póki dziewczyny nie zaznaczyły, to muszą sami sobie odgadnąć.
To jest piata, to do do do
No i zaznaczamy.
Ale że tu tak wszystko idealnie jest.
Nie, to ci.
Zaznaczamy, dziewczyny.
Dobra. Plus...
Co?
Znaczy minus. Dobra.
E, no nie.
Albo jeszcze, ja nie pokażę.
No możesz pokazać jeszcze, Anastazja nie widzi tego, co do mnie pokazujesz.
Jest co?
No pokazujcie. Pierwszy punkcik dla Wiktorii. To jest prawdziwe, a to jest sztuczne.
No bo to takie nierówne. To było takie nierówne.
A ja dobrze zrobiłam to.
Patrz, tutaj, bo...
Dobra, i teraz musicie odgadnąć,
A,
czy tu jest coś prawdziwego.
Ale dobra, dobra, dobra.
no dobra, chyba to to dobrze.
Ale...
I wpisujecie tam, gdzie jest prawdziwe.
To jest coś... A czyli to jak wtedy, tak?
Jak jest jakieś prawdziwe, to wpisujecie po prostu A albo B, albo wpisujecie A i B, jak to jest, oba to są prawdziwe.
A i B.
Albo nie wpisujecie nic, jak według was żadne nie jest prawdziwe.
No, to zrobiłam.
Więc musicie się... No dawajcie. Anastazja, widzisz tu jakieś zdjęcie, żeby było sztuczne albo prawdziwe? Przyjrzyj się.
To chyba mi się później.
Przyjrzyj się, czy jakieś jest prawdziwe, czy, czy jakieś jest sztuczne.
No to nie. To ci mi się
A to?
To to chyba.
Ale to może być oba mogą być sztuczne, albo oba prawdziwe. Co już wiesz, Anastazja, co wpisać? To nie musisz kreski robić, jak tylko jedną literkę stawiasz.
Tak.
No cokolwiek. Jak uważasz, że jakieś jest prawdziwe, to zaznacz. Dobra, to Wiktor już ma dwa punkciki, bo tu oba są sztuczne. Idziemy dalej.
No potem było trochę lepiej. O ja to by... A, dobra.
I teraz musicie odgadnąć,
Gdzie to jest?
czy tu jest jakieś zdjęcie sztuczne.
Sztuczne.
No. Czy oba są prawdziwe, czy jakieś jest sztuczne.
Mm. To chyba jest nie.
Więc tu macie wpisać tylko jedną literkę, a
Tu, tu, tu.
Upsi.
Tu, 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 tu.
Eee, eee.
I dać
jak któreś jest sztuczne, to macie wpisać tą literkę. A, B. To wpisujcie.
Aha, okej.
Czekaj, muszę chwilkę się zastanowić.
Jak któreś jest sztuczne, to wpisujecie tą literkę.
Dobra, myślę.
Obie macie punkcik.
Wiesz czemu? Bo ona miała tu takie rozmazane usta.
No ale to mogło tak światło paść. I teraz musicie odgadnąć, czy któreś z tych zdjęć jest prawdziwe.
Okej, to trzeba było.
A jak jest prawdziwe, to wpisujecie A, albo B, albo A i B. Prawdziwe zdjęcie.
A jak żadne z nas się nie wydaje, to puste?
To nic nie wpisujesz, jak oba według ciebie są sztuczne.
A jak jest sztuczne, to co?
To nic nie robisz. Żadnego sztucznego, prawdziwego? Jedno prawdziwe. To pół punktu ma Anastazja. Dobra, kolejne zdjęcie pokazujemy. Przyspieszamy tempo. I zdjęcie.
Ale to, które jest prawdziwe? Yy, fałszywe? Widać.
Ja
Widać.
Tutaj na zdjęciu jest zdjęcie
Widać.
to jest
jedno prawdziwe.
Jedno. Dwa.
A, B. Wpisujecie.
Czekaj, tylko muszę się przyjrzeć. Tu jabłko, tu jabłko.
Hej. A ten chyba jest prawdziwy.
Yy.
Ten, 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 ten.
Anastazja, które zdjęcie prawdziwe? Zasłoń, Wiktoria, nie pokazuj. Napisujemy literkę jedną. A, B.
Trzy, dwa. Obie nie macie punktu. Prawdziwe.
Aha.
Widziałeś kiedyś? No dobra, słabo, ale tyle pestek?
A.
A ja płacę tu.
Myślałem, że to właśnie będzie łatwe do odgadnięcia. Dobra, kolejne.
Kolejne.
Gotowe?
To widać od razu.
Które zdjęcie jest sztuczne?
Tu, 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 tu.
A, B. Dalej trzy do półtora.
A, nie, czekaj, czekaj.
cztery do dwa i pół. No już ładnie napisałeś, nie musisz poprawiać.
Tutaj chciałam.
No bo tu jest taki, taki styl sztuczny pies.
No czasem tak właśnie generuję zdjęcia.
Tutaj, tutaj, tutaj.
No jest dobrze, no macie cztery do dwóch i pół. I teraz przyjrzyjcie się mięsku, bo możliwe, że jedno z nich jest prawdziwe. Jak tak, to które?
Jezus, ja nigdy nie robię. Ale ja takiego nie
Mięsa nigdy nie jadłaś. No bo to jest stek, który jest wysmażony.
mam tutaj.
Takie rar.
No tylko dobrze, to, to jest takie bardzo na fałszywe.
Nie wiem.
Dobra, dajmy fałszywe, że...
Jak jest jakieś prawdziwe, to wpisujesz po prostu prawdziwe jakieś. A jak nie, to nic nie wpisujesz. Jest jakieś prawdziwe, Anastazja, według ciebie to zdjęcie, to wpisuj. Pokaż palcem, Anastazja. To jest prawdziwe. To już Wiktoria ma pięć punktów, a ty dalej dwa i pół. To jest prawdziwe.
To potem było za fałszywe.
I teraz, czy jest to jakiś pokój, który jest prawdziwy? Czy może oba są prawdziwe? I powtarzamy to samo. Jak jest prawdziwe, to wpisujecie literkę. Jak są oba prawdziwe, to wpisujecie obie literki, a jak żadna, to nie wpisujecie żadnej literki. Czas start.
Czekaj, jak jest B, to jest...
Jak jest jakieś prawdziwe, to wpisujecie literkę po prostu. Jak są oba prawdziwe, wpisujecie dwie literki, a jak nie ma prawdziwego, to żadnego nie wpisujecie. pięć do dwóch i pół na razie.
Jest prawdziwe, to musimy mieć to.
Anastazja, jest jakieś zdjęcie prawdziwe? Jak tak, to wpisuj literkę.
Tutaj. Tu.
To macie po pół punktu. Jakbyście miały strzelać, które jest prawdziwe.
T.
A ty, które obstawiasz? Że jest prawdziwe.
Nie lubię teraz. Tutaj.
To jest prawdziwe i to jest twoje łóżko stare, Wiktoria. Dlatego tak przestawiłem, żebyś nie widziała całego biurka.
A.
Więc macie po pół punktu, czyli trzy do sześciu.
Ale chociaż ja mam pięć.
Ok, gotowe? To masz sześć.
Jest. A, to sześć i pół.
Anastazja do trzy. Gotowe?
Yes, of course. O Jezus.
I czy tu na tym zdjęciu jest jakieś prawdziwe? Jak tak, to wpisujecie literkę. A jak oba...
Tu,
Gadałeś ostatnio o czymś. Nie pamiętasz? Ja będę wiedziała, które jest prawdziwe. Bo mi coś mówiłeś ostatnio.
No Anastazja? Które prawdziwe? Już podpowiedziałem, że tylko jedno. Ja... Które jest prawdziwe? Wpisuj. I sześć do czterech. Prawdziwe. Yy, prawdziwe.
Czyli dobrze mam.
Czyli tak, siedem do trzech, no tak.
A wiesz dlaczego? Siedem i pół.
No.
Wiesz dlaczego? Bo mówiłeś mi, że ty używasz takich tych, żeby nasze twarze były jakieś nie takie zamazane.
No ale to takie zdjęcie można też zrobić, że jest zamazane na prawdziwym.
A, a.
Więc to akurat...
Strzelam.
Teraz torcik.
Happy birthday.
Czy jest tu jakiś sztuczny tort?
Happy happy
Czy może są oba sztuczne, albo oba prawdziwe?
Bri. Bri.
Nie wiem.
No Jezus. No dobra, strzelajmy, że to to fałsz.
A ty, Anastazja, obstawiasz, że jest jakieś prawdziwe albo sztuczne? Jak uważasz, że sztuczne, tak, Anastazja, masz wpisać.
Ja napisałam tak.
Dobra, macie po punkcie.
Wiesz czemu? Bo tu pada tak światło, a tu mi się coś nie podobało miejsce.
Ale takie... Ale tak światło to ja ci nawet mogę efekt zrobić na twoim torcie, jak będziesz miał następny. A tutaj?
Ko, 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 ko.
Który samolot jest sztuczny?
Ko, ko, ko.
Czy może oba są prawdziwe, a może oba sztuczne?
Czyli kto jest sztuczny, to zaznaczamy. Już napisałam.
Tato.
No, a według ciebie które? To pokazujcie, co macie. Obie macie po pół punktu.
Bo dwa są prawdziwe.
Oba są sztuczne.
A. Aha. No to tu się dorysowało. A to się by dorysowało B już.
Dobra, to po pół punkciku to ty masz chyba osiem, a Anastazja pięć i pół?
Osiem. No, osiem.
Coś takiego.
Cztery miałam.
E, no, dlaczego?
I teraz,
Herbatinion. Znaczy kawinion.
czy jest tu jakaś kawa prawdziwa?
No jest.
A jak tak, to która albo Które? Czy odpowiedź A, czy B, czy A i B, czy po prostu nic nie wpisujecie? Czy jest tu jakaś kawa prawdziwa? I liczę do pięciu i kończymy tą rundę. Raz, dwa, trzy,
Nie, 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 nie.
cztery i ostatnie moje słowo. Która kawa jest prawdziwa? Pięć. Anastazja pół punktu. Obie prawdziwe. Ale tam chyba jest ponad dwa punkty masz przewagi. Czy tu jakieś, jakieś K F C jest prawdziwe?
O Jezus! Nie.
O Jezu, ja widzę słońce, słońce.
Kurde.
Jest jakieś prawdziwe czy nie?
Tej słomki nie ma. Ej, tata, naprawdę. Tata. Tata. No tu jest słomka, tu jej nie ma.
To wpiszcie, jak jest jakieś prawdziwe, wpisujecie literkę, jak nie ma, to nie wpisujecie żadnej literki.
Popatrz, tu masz inny kolor y, tego. Tu masz inne frytki.
Tu ciało.
Tu masz inną bułkę.
To jest prawdziwe, tak?
Tak, to jest piękne. Nie, to jest białe, to jest kłamstwo.
Dobra, to Wiktoria masz punkcik. A Anastazja pół punktu.
To, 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 to.
Wiesz czemu? Bo są bardzo fałszywe.
No, mocno widać, że fałszywe. I teraz, który z tych majkunów jest prawdziwy? Czy żaden nie jest prawdziwy?
Czekaj, Garfiś, Garfiś, chodź.
Więc podpowiedziałem albo żaden, albo jeden jest prawdziwy.
Żaden albo...
Jeden jest prawdziwy.
Czekaj, trzeba patrzeć na
Nie wiem, to trzeba patrzeć, ale wiem, że jak będziesz dotykać, to właśnie tak się dzieje. Dobra, i który z tych kotków jest prawdziwy? A jak żaden nie jest prawdziwy, to nic nie wpisujecie. Jak jest jakiś prawdziwy, to wpisujecie jedną literkę, bo powiedziałem, że albo jeden, albo wcale nie... co do prawdziwości. Liczę do dziesięciu i kończę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
To jest dobre, to jest dobre, dobre.
Prawdziwy, tak? A ty uważasz, że żaden nie jest prawdziwy. No to Wiktoria punkcik, a Anastazja pół.
bananus.
I czy tu jest jakiś prawdziwy banan?
Aha, jest. Jest prawdziwe. To już idzie. To, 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 a to. Ja chcę taki.
To jak jest prawdziwy, to wpisuj literkę. I tu już liczymy do pięciu, bo to jest tylko zaznaczyć.
No dobra, ty pisz.
Jeśli uważasz, że jakikolwiek jest prawdziwy, to wpisujesz literkę. Jak nie, to nie wpisujesz żadnej. Raz, dwa. Anastazja pół punkt. Nie, Anastazja zero punktów, Wiktoria punkcik. Oba są sztuczne.
Ale to jest jego zdjęcie.
Tak, i teraz macie odgadnąć, czy to jest prawdziwe zdjęcie, czy wygenerowane przez sztuczną inteligencję.
Patrzeć na statki, na wszystko.
Jak Anastazja uważasz, prawdziwe czy sztuczne? I tu plus albo minus po prostu. I liczę do dziesięciu i kończę tą rundę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Plus jak prawdziwe, minus jak sztuczne. Siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
Nie, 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 nie.
Pokazuj, Anastazja, co masz. Nieprawdziwe, tak? To Anastazja nie masz punktu, Wiktoria ma punkt.
A wiesz dlaczego ja tak, ja zrobiłam to na logikę, bo teraz było dużo nieprawdziwych. Bo tak tutaj nie wiedziałam.
I właśnie zakończyliśmy.
Co? Tak mało?
To nasza pierwsza edycja zgadywania, czy to obraz prawdziwy, czy wygenerowany przez A I, wygrywa Wiktoria, która jest starsza. A Anastazję trzeba pochwalić, bo jej super poszło, mimo tak młodego wieku.
Ile miałam?
No to widzowie widzą. A ja gdzieś się tam pogubiłem, więc na pewno będzie w-,
Na pewno sześć.
będę wpisywał tutaj od razu.
Ale to było trudne do odgadnięcia.
No tutaj ta roślinka trochę robiła zamieszania, bo wygląda, jakby rosła na wodzie. To było tak zrobione specjalnie. A to jest plaża we Włoszech.
A.
Dobra, to w pierwszą edycję wygrała Wiktoria. Ktoś, ktoś chciałby coś dodać?
Diadudacja.
Bo, bo, bo. Chodź.
I co, widzowie? Dobrze Wiktoria mówiła, że na pewno wam się nie uda wszystkich odgadnąć?
No, mi się nie udało. Wszystkiego
No, zobaczymy, czy widzom się udało. Niech dadzą nam znać.
Tato musi się postarać o kota.
Wow.
Więc w tym odcinku to już na tyle.
No, a powiedzcie coś, czego ja nie mówiłem? <laughs>
<laughs> Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie,
Ja
Ale nie kapcie.
a już cie, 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 cie.
co chcecie. Buziaczki, serduszka.
Duszka.
Pa!
Moje.